Pamiętam, jak rozmawiałam z moim mężem i mówię mu, słuchaj, dostałam taką propozycję, będę miała pod sobą ogromną ilość działań, dużo szerszą niż same działania PR-owe, co oznacza, że będę pracowała bardzo dużo, będę przychodziła późno, będzie mnie mniej w domu, będzie mnie mniej przy dzieciach, będziemy się kłócić, będziemy się na siebie wkurzać, dzieci będą na mnie złe, będziemy, wiesz, <laughs> blisko jakiegoś rozwodu. No i pytanie, czy ty się zgadzasz? <laughs> I Krzysiek mówi, słuchaj, wiem, z czym to się je, wiem, że będzie strasznie, wiem, że będziesz okropna, będziesz na zmianę płakała i się śmiała. No ale też wiem, że jakbym się nie zgodził, to byś mi tego nigdy nie wybaczyła. <laughs> Więc nie udawaj głupiej, tylko idź i powiedz, że wchodzisz w to. No i to jest też taki element, który jest ważny, tak? Inna sprawa jest też taka, bo o tym też może powinnam powiedzieć, on dla mnie jest dosyć oczywisty, ale pewnie powinien wybrzmieć, że ja naprawdę uważam, że Szymon Hołownia jest w tym momencie najbardziej kompetentną osobą do tego, żeby być prezydentem.